Gdzieś na krańcu Polski takie miejsce jest, gdzie dużo dzieje się. Małkowice, to tutaj zapraszamy Cię, gdzie szkoła nasza jest i magia dzieje się, a marzenia spełniają się. Uchylimy Wam rąbka tajemnicy, co się wydarzyło w naszej okolicy. Nowy rok się rozpoczyna, nasza drużyna do konkursu przystępuje i wszystko dokładnie planuje. Nasi uczniowie o szkołę dbają i porządki rozpoczynają. Na strych wyruszyli i coś zobaczyli. To stare księgi, dzięki którym nie jeden umysł sięgał do potęgi. Tu stary zielnik mamy, tajniki ziół z chęcią poznamy. W naszym ogrodzie jest cudowna lawenda, o którą dbamy i przetwarzamy. Zbieramy, suszymy i do woreczków wkładamy. Ale co z niej można zrobić? Z chęcią się dowiemy i do Fromborka pojedziemy. W naszym zielniku ziół jest jeszcze sporo, a w ogrodzie miejsca mamy ogrom. Chętnie posadzimy i się nauczymy. Co z nimi zrobić? Komu możemy pomóc? Ale to jeszcze nie koniec naszej opowieści. Mamy tu mapy stare i ukrytą niejedną wskazówkę. Z nimi wyruszymy na ciekawą wędrówkę. Bez GPS-a sobie poradzimy, bo jak Kopernik chcemy pracować i mapy rysować. Na technice już plany tworzymy i dobrze się przy tym bawimy. Matematykę też lubimy i wykresem nie gardzimy. Z panią dyrektor na plastyce też liczymy i plakaty stworzymy. A skoro po angielsku się dogadamy, to i zasięg international uzyskamy. Kiermasz zrobimy, na którym nieźle zarobimy i naszą uprawę ziół powiększymy. O zdrowie innych zadbamy i dla dobra wszystkich zadziałamy. Warto nas wybrać, widzicie sami, że razem działamy, stemowcami będziemy i naszą panią Martę weźmiemy. Ona w Toruniu studiowała i podobno dzieła Kopernika poznała. Drużyna z nas zgrana i zapracowana. Marzenia spełniamy i już nie czekamy. Do Fromborka wyruszamy.